Hej, hej, z tej strony ja, Antek, i w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie nową Halloweenową skrzynkę w Squadbuster. No dobra, będzie Poco. W ogóle tutaj jest świat Clash Royale, tylko że po prostu jest kilka wrzuconych rzeczy z Brawl Stars przerobione na Halloweenowe bardziej niż. Oj, oj, oj. To jest dużo. Dobra. I chyba będę mógł jeszcze skrzynkę otworzyć. Tak, tak. Epicką. I co dostanę? Hej, hej, z tej strony ja, Antek, i w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie nową Halloweenową skrzynkę w Squadbuster. I zobaczymy... I są trzy nowe postacie i to z Brawl Stars. Ruffs, Frank i Poco. Tak wygląda pierwszy poziom. Tak drugi. Tak trzeci. I tak czwarty. Pierwszy. Drugi. Trzeci. Czwarty. Pierwszy. Drugi. Trzeci. Czwarty. I tylko jeden ma skina, czyli Poco, bo Frank ani Ruffs nie mają. I sobie odbierzemy 30, bo jest za darmo w sklepie. No dobra, będzie Poco. Mogę otworzyć jeszcze jedną skrzynkę, bo mnie stać. I nowa postać Poco. Jak ona atakuje? Fajnie.
Jak on niby atakuje ten Poco? To znaczy leczy. A po załatwieniu wroga. No, trochę tam poleczył, dobra. I w tej rundzie nie będzie go. O, od razu nowa mapa i starcie mega bossów. Jeden z Clash Royale, a drugi z trochę przerobiony dawny tryb z Brawl Stars. O, tak powiem. Ile z niego monet wyleciało. Dobra, handlarz. O, i zbieramy dynię, żeby odbierać. Tak sobie teraz patrzę i tutaj jest fajnie, nie? A, to się kończy. A szkoda.
Goblin Fusion!
Możemy max.
Heavy!
Goblin.
Tak sobie teraz myślę. Nie myślę, tylko bo wtedy, kiedy rozwaliłem te dynki, to wyleciały te dynie. Te o tutaj, które mam. Czy z tego? Tak, zawsze z tego wylatuje dynia. To jest bardzo dobre. Czyli Mavis będzie tutaj przydatna.
2 minutes left.
Tylko czy na przykład normalnie z drzew też? I z normalnych marchewek, nie z tego poziomu.
9 players remaining.
O, Ems! Ale fajne ataki ma.
Archer.
Miałem rację i nie wiem, czemu tutaj nie ma kolców. O Jezus!
Final stretch.
Zostawcie mnie, błagam was.
Fusion.
Ciężki, fuzja. Mortis, fuzja. Nie.
Fusion. 8 players remaining. 30 seconds.
17. A, Elite One przypadkiem mi się włączyło.
10, 9, 8,
O Jezus, proszę, daj mi to.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
I teraz uciekać. Dobra.
Finish!
Mavis będzie przydatna i to nawet bardzo.
Second place.
W ogóle tutaj jest świat Clash Royale, tylko że po prostu jest kilka wrzuconych rzeczy z Brawl Stars przerobione na Halloweenowe bardziej niż na przykład taka Ems.
Outstanding. Common. Jessie.
Jest spoko. Dorobotowałem.
Dobra. I możemy jednak jeszcze jedną dzisiaj.
Common. Big.
Będzie Poco, niestety. Choćbym wolał tę nową postać. 9 Poco, więc będę mógł go ulepszyć i będę miał drugi poziom. Po 7 atakach akord mocy. Gra akord mocy. Czyli będzie jeszcze pewnie bardziej leczył. Albo coś w tym stylu, nie wiem. I mamy już Poco na drugiej gwiazdce. Dobra.
Poco.
On sam siebie leczy, gdy zabije wrogów. Jak on mało zadaje. Mega.
Trader. Poco.
Robię armię Poco. Ale fajnie to wyglądało.
Wizard.
I 4 dynki. Dynki. Nie no, lubię tego Poco już. Jest taką po prostu postacią, która nie przyda się jakoś bardzo, ale po prostu jest.
2 minutes.
Mam dwóch Poco.
Dobra. I sobie pójdziemy bardziej w okolice środka. I to ja nie wiem, z jakiej to jest gry.
9 players remaining.
Szukam miejsca, gdzie drzewa dwa obok będą siebie.
Fusion!
U król barbarzyńców.
Gem mine open.
Dwie. Ale i tak lepiej te 4-6. Bardziej się opłaca. O, to się akurat mi przyda aktualnie. No bo mam mało.
Fusion! 30 seconds left.
To zaraz.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Finish! Second place. Exceptional. Common.
Dobra. I teraz do Tary.
Common. Baby. Red.
Dobra.
Dynamike.
Dobra. O! Automat z łupami. Nawet nie wiem, o co tu chodzi. Ale chyba coś fajnego.
Gem mine open. Chicken.
Co? Nie rozumiem. Chcę to bardzo przetestować. Udało ci się zdobyć. O Jezus, pierścień! Dobra, dopiero teraz skumałam, o co tu tak naprawdę chodzi w tym automacie. Fajny. Colt. I muszę uciekać, uciekać, uciekać. Dwa klucze się przydadzą. No nie. Akurat ja mam problem z skrzynkami, bo nie mam jak zdobywać hajsu. Barbarian? Tak! Tak! Nie wiem, czemu się tak cieszę z tego. Aj, niepotrzebnie.
2 minutes.
Muszę zacząć patrzeć, o jakie rzeczy to da. <laughs> Nawet teraz nie udało mu się uderzyć. Kurczak. 20. Ojej, ja to tego potrzebuję. 35 klejnotów tako. Nie. To jest moje. Jest. Dobra. Tego nie biorę. Z tymi automatami to trzeba myśleć, jak się gra, tak szczerze. I to nawet bardzo. Żeby przypadkiem nie wejść w coś, co się nie chce wejść. Dobra. Doktor T.
Players remaining.
Nie no, wezmę. Prawie bym to wziął.
Fusion.
Szał. Dobra, biorę. Tylko muszę najpierw na to zarobić. Prawie 40, więc tutaj powinno się udać. Nie no.
10, 9, 8,
I właśnie to mi zafundowało trzecie miejsce i może jak się uda.
4, 3, 2, 1.
Nie, nie uda się. Dobra.
Finish!
Drugie chyba tam było, ale ja pewny nie jestem. Drugie lub trzecie. Trzecie. Jest spoko.
You finished third. Great job!
I 13 dyń. Więc jest super.
Common. Big. Trader. Pinata time!
Nie wiem czemu niby. Co? Przepraszam. Okej. Ile tego mam? To bym sobie to kupił. Bo mi brakuje dokładnie 120. Jest spokoj, jest Mavis! Mavis. Dobra. Wystarczy megabossów i klejnotów. Jak mapa mi się podoba, modyfikacje w ogóle. Potrzebuję ciebie, Mavis. Właśnie ta rundka mi da dużo dyni. I też klejnotów. I wszystkiego w sumie. Czego normalnie potrzebuję. Tylko brakuje tylko Greka, bo tutaj są... Ale w sumie będę bombami niszczył drzewa teraz.
On ma Greka. Jakich Greków? Mavis. Po co? Antek, po co ty to zrobiłeś? Znowu, po co ty to zrobiłeś? A ja tam widzę 6 darmowych. 12 darmowych. Dyniek. Oko. Ile ja mam już tych dyniek? 26 już, a dopiero się zaczęła ta runda, więc będzie tego troszeczkę więcej jeszcze. Już zrobię sobie tą fuzję, żeby tańsze były przez chwilę skrzynki. Optimus. 33.
El Primo!
34. 40. A, by się przydała bomba. To bym sobie poszedł pod jakieś drzewko. W sumie darmowa skrzynka. Wither. Tylko ten drugi. U, 4 dynki.
8 players remaining.
Teraz to ja się skupiam tylko na tym. Tak, bombą. Wiem, że mógłbym lepiej to w sumie wykorzystać, no ale już trudno. Nie chcę się bić. Ja mówię na poważnie, ja chcę tylko dynię sobie wziąć. A to, że biorę sobie jakieś dodatki, typu na przykład to, co teraz wziąłem, to już mniejsze. Dobra, 63. I boom. I 67.
Penny, final stretch.
I kolejny. 74. Ile tego? To ja nie wiem. Nie wiem, co to jest. O Jezus, same klejnoty. Chodź, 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 chodź tutaj do mnie. Nie.
30 seconds left.
Nie no, dajcie mi jeszcze jakieś dynki. Nie no, bez sensu. Dobra, trudno już, nie wiem, ile mamy ich, ale zdecydowanie dużo. I mam Franka. Dobra. I ile końcowo dyń? 81. Oj, oj, oj. To jest dużo. Dobra. I chyba będę mógł jeszcze skrzynkę otworzyć. Tak, tak. Epicką. I co dostanę? Archer. Więc, jeśli wam się spodobało, zostawcie suba, lajka w górę i napiszcie w komentarzach, ile macie już dyń. Pa, pa.